Stoi na stacji
Lokomotywa.
Ciężka.
Ogromna!
I pot z niej spływa.
Tłusta oliwa.
Stoi i sapie.
Dyszy.
I dmucha.
Żar z rozgrzanego.
Jej brzucha bucha.
Buch jak gorąco.
Uch, jak gorąco.
Puf, jak gorąco.
Uf, jak gorąco.
Już ledwo sapie.
Już ledwo zipie.
A jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali.
Wielkie.
I ciężkie.
Żelaza stali.
I pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy, a w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon
pełen bananów.
A w piątym stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata.
O, jaka wielka. Pod każdym kołem
żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy.
W ósmym słon.
Niedźwiedź.
I dwie żyrafy.
W dziewiątym
same tuczone świnie.
W dziesiątym kufry, paki i skrzynie.
A tych wagonów jest ze 40.
Sam nie wiem.
Co się w nich jeszcze mieści?
Lecz choćby przyszło 1000 atletów.
I każdy zjadłby 1000 kotletów.
I każdy nie wiem, jak się wyterzał.
To nie udźwigną.
Taki to ciężar.
Nagle gwizd.
Nagle świst.
Koła w luch.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale.
Ruszyła maszyna po szynach.
Ospale.
Szarpnęła wagony.
I ciągnie z mozołem.
I kręci się, kręci się koło za kołem.
I biegu. Przyspiesza.
I gna coraz prędzej.
I dudni, i stuka.
Łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd?
No w las.
Po torze, po torze, po torze.
Przez most.
Przez góry, przez tunel.
Przez pola, przez las.
I spieszy się, spieszy.
By zdążyć na czas.
Do taktu turkoce.
I puka i stuka to.
Tak to to.
Tak to to.
Tak to to, tak to to.
Gładko tak! Lekko tak!
Toczy się dal.
Jak gdyby to była
Piłeczka, nie stal.
Nie ciężka maszyna.
Ziajana.
Zdyszana.
Lecz fraszka igraszka, zabawka blaszana.
A skądże to? A jakże to?
Czemu tak gna?
A co to to, co to to?
Kto to tak pcha?
Że pędzi, że wali.
Że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotła rurami do tłoków. A tłoki kołami ruszają!
Z dwóch boków.
Gnają i pchają.
I pociąg się toczy.
Bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy.
I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, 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 to tak. Serdecznie zapraszam Państwa na wystawę Szancer, wyobraź sobie, w Żydowskim Muzeum Galicja.